I zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To z dziesięć maluchów będzie tutaj. Mamy maluchy. Piękny Mercedes. Tak zwana sowa. Nadaje Tropmisja. Witam Ciebie bardzo serdecznie na naszym autorskim kanale. Co prawda załoga jest tam. O, tam, tam poszli. Dzisiaj jak co roku do Świętej Lipki przyjeżdża bardzo wielu pasjonatów motoryzacji. Jak słychać, emeczka zapracowała. Ale ludzie przyjeżdżają nie tylko po to, żeby w Wielką Sobotę święcić jajka. Dużo też ludzi, pasjonatów motoryzacji przyjeżdża tu w celu spotkania się, porozmawiania, wymienienia, też pokazania, co po sezonie zimowym, jak jego maszyna wygląda. Wielu też traktuje to miejsce jako czas rozpoczęcia swojego sezonu motocyklowego. Głównie chodzi o motocykle na dwóch kołach, chociaż pasjonaci motocyklowi, ci, którzy mają benzynę zamiast krwi, dla nich sezon motocyklowy trwa dwanaście miesięcy. Stąd też warto przyjeżdżać na takie ciekawe wydarzenia. Pokażmy jeszcze miejsce, w którym jesteśmy, czyli Bazylika Świętolipska z przepiękną historią, legendą. Zapraszamy właśnie co roku w Wielką Sobotę na takie wydarzenie, gdzie nie tylko poczujesz zapach benzyny, ale też spotkasz takich wspaniałych ludzi, <laughs> pasjonatów. Jest i sztaba.
Siema. Tam wbijajcie. Ekipa z Kentucky. Mówię, ekipa z Kentucky. Są Mrągowo, Giż. Sztabuś, Ganz.
Witam wszystkich.
Przyjechałeś tutaj do Świętej Lipki.
Udało mi się.
Udało ci się, ale za tobą perełka dzisiaj.
Tak jest.
Perełka dzisiaj. Kiedyś motocykl bardzo popularny, a dzisiaj, <laughs> bo kiedyś...
Dokładnie, bo nie było innego wyjścia. <laughs>
Sztabuś, bardzo cię proszę, żebyś powiedział o takiej kwestii naszym widzom. Czym przyjechałeś i dlaczego w ogóle ten motocykl u ciebie?
Yy, kochani, to jest W S K Gil, siedemdziesiąty siódmy rok.
Pokażmy go.
Troszkę odremontowana. Dwa dni z kolegą Krzysztofem żeśmy dłubali przy niej. A więc no, dzisiaj nawet siedemdziesiąt wycisnęła, jak się prawie położyłem. Dojechała ładnie, pięknie. To moja druga W S K w życiu. Wcześniej miałem garbuskę tak zwaną, M sześć, tak, z M zero sześć z siedemdziesiątego ósmego. To był mój pierwszy motor, a więc powrót do korzeni. No oczywiście tu nie chodzi o prędkości, chodzi o doznania, czyli zapach palonego oleju w paliwie, bo takie jest smarowanie, bo to jest oczywiście silnik dwusuwowy. No i niezapomniane reakcje ludzi w otoczeniu. Ja nie mówię tylko tu motocyklowym, ale jak się jedzie przez miejscowości, tak, to ludzie pozytywnie właśnie reagują. No to jest chyba najfajniejsze za czołem. Hej. Także to jest chyba najfajniejsze takie
Doznania.
Taka popierduszka, takie doznania są właśnie, no słuchajcie, tego nie da się opisać tak szczerze mówiąc. To trzeba kupić sobie W S-kę czy innego dwusuwa. No marzy mi się taka dekawka trzysta pięćdziesiąt i myślę, że w przyszłym roku dojrzeję do zakupu takiej. To już będzie bardziej klimatycznie, bo wiadomo, mój sztabowóz, tak, czyli te sprzęta drugowojenne.
Ale klimat jest.
Ale klimat jest, bo, bo tak naprawdę W S K, ta, ten silnik jest opracowany na bazie silnika dekawki właśnie sto dwadzieścia pięć, więc to jest taka polska dekawka, można by powiedzieć, aczkolwiek bardzo udoskonalona i bardzo dopracowana.
Klimat jest.
Wiele wersji przecież tej W S-ki przez y, dziesięciolecia wychodziło, nie?
No właśnie.
Także, także grubo było.
Najważniejsze jest yy, wiatr we włosy.
Wiatr we włosach, komar w zębach, mucha w, w uchu.
<laughs> Okej. Uwaga, bo uwaga, bo ruch, ruch tu, tak, tak, także tu się przemieszczamy.
Bo tu ruch trochę tanujemy. Tak, tak, tak. Troszkę, troszkę, troszkę.
Jest już ciasno, motocykli dosyć dużo przyjechało, ale jeszcze z tej strony tutaj pokażemy piękny motocykl.
Uwaga, sorry. Sorry, o kur.
Rękawiczki.
Ta, a.
O, milicja.
Sorry. Melicy, melicyjne.
Milicja.
Nówka funkiel, nieśmigane.
<laughs> Także o, zero dziewięć i to jest właśnie klimacik.
Kozak sprzęcior.
Tutaj mamy, kogo my mamy. Cześć Wadzio. <laughs> Cześć. Również. O! Siema, klimatku. Cześć. Co? Nie, ja ten. Ja autem. Dziękuję wzajemnie. O! Cześć. Dziękuję wzajemnie. Lecimy. W kontakcie, Łukasz. Cześć. I moi drodzy, o ile jestem wybredny w motocyklach i tutaj naprawdę pomimo setek motocykli, to przyjechała perełka. Dlaczego dla mnie to jest perełka? Dlatego, że motocykl, który za moment zobaczysz, to jest motocykl pochodzący z Wojsk Ochrony Pogranicza.
Z Kętrzyna.
Ja może zanim porozmawiamy z właścicielem, pokażmy na razie naszym widzom ten piękny motocykl.
Zaraz sobie po-, powiemy o nim. To jest motocykl K siedemset pięćdziesiąt M dokładnie. Piękny motocykl. A mój sentyment do tego motocykla jest tylko dlatego, że mój ojciec jeździł takim motocyklem i ja za małego dzieciaka takim właśnie motocyklem jeździłem, uczyłem się, czułem zapach i stąd miłość do moich motocykli. To jest tak baza. Dobra. Okej. I teraz niech pan powie, jak ten piękny motocykl trafił w pana ręce.
No, robiłem usługę tam koło Bartoszyc dla starszej takiej pani i go wypatrzałem po prostu w krzakach stał. No tam w ogrodzeniu, w tym, w tym nawet już, że już ogrodzenie było zagrodzone, że musieliśmy rozgradzać, żeby go na przyczepę załadować.
W krzaczorach stał?
No znaczy w krzaczorach, tak zwanych krzaczorach, no tam szopa była, taki tam z boku stał. No tak, no.
Ale w jakim, w jakim stanie był?
Przyrdzewie. Ja, ja mam gdzieś na Facebooku, mam te zdjęcia jeszcze, no to był zardze-, kosz był tam z tyłu zardzewiały, taki, że dziura była. Ogólnie świece były wykręcone, cylindry były tam, tylko zrobiłem cylindry, szlif skrzyni silnika nie rozbierałem i
Wa-, wał zdrowy.
wszy-, wszystko jest tak jak było, tak jest.
O, tu mamy właśnie, okej.
No. I nawet na oryginalnej prądnicy, bo tam niektórzy beczą, płaczą, mam oryginalną prądnicę szóstkę, żarówki mam LEDowe, tylko zrobiłem LEDowe z tym, z przetwornicą na dwanaście woltów, małą taką.
Aha, czyli na szóstce pan jeździ.
Na szóstce oryginalne jeszcze, no.
Okej, widzę gaźniki też, e, trzy, trzy, to są, e,
Oryginalne wszystko. Tak jak były, tylko nie założyłem tych gumek jeszcze. Zawsze zakładam, zakładam tych osłon gumowych.
czyli pokażmy tutaj jeszcze ten motocykl. No i wiadomo, wyjątkowa sytuacja, czyli krótka rama, skrzynka i tam przód na krótkim wahaczu. I co wyróżnia ten motocykl? Kierownica od emeczki. No dobra, ale wróćmy jeszcze tutaj do naszej rozmowy.
Tak.
Kupił pan ten motocykl jak dawno?
Pięć lat temu?
Pięć lat temu.
No.
A długo pan go remontował?
<laughs> Zimę.
W zimę.
Tylko no to, to remont to tylko pomalowałem, szlify zrobiłem, do kupy wszystko i, i kupiłem zapłon elektroniczny, ale nawet nie wstawiałem, bo chodzi na tym cały czas, przychodzę, wiergnę i, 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 i zapłon leży w szopie, u mnie w garażu.
To, to powiem panu tak.
No.
Jeśli, bo nie ma co doradzać, Niech pan jeździ na tym mechanicznym.
No, mechaniczny, normalny zapłon, jaki tu był, oryginalny.
Ja właśnie będę przechodził w swoim M W z powrotem na mechaniczny, mam elektroniczny założony.
Tak?
Spadnie panu bateria poniżej sześć i trzy.
No, no.
Nie ma szansy od uruchomienia przy tym mechanicznym, nawet aby tylko się iskrzyła żaróweczka, odpali.
Tak, tak.
Opóźnia zapłonu, minus trzydzieści na pół obrotu pali. Taka jest różnica, dlatego zostawić elektroniczny, odsprzedać komuś innemu, ale w mojej dłoni jest jeszcze jedna rzecz.
No ten, ten. No.
Ja zrobiłem zdjęcia, to taką przebitkę zrobimy. Ten motocykl pochodzi,
Z Kielczyna, z tej Wojsk Ochrony Pogranicza.
no właśnie, i tu mamy,
Jeszcze w dowodzie miałem, mam, znaczy, wo, nie, dowód został w tym, w Wydziale Komunikacji wzięli.
ma, w Wydziale Komunikacji został.
No tam trochę muszę ksero zrobić i go odzyskać jakoś.
Ale ma, ale ma pan te dokumenty wopowskie dostępne.
To znaczy mogę do Wydziału Komunikacji iść i wziąć te dokumenty, czy ksero, czy tam ten zrobić, bo tam jeszcze.
Ja, ja proponuję, żeby to po prostu odzyskać,
No i jeszcze tablica była rejestracyjna tam.
bo to na pewno do tego motocykla, jego, do jego wartości historycznej, to jest smaczek, który warto y, dodać.
No.
Jego historia.
No, nie wiem czemu, bo zabrali przecież ten historyczny ten, ale oni wzięli ten dowód, bo tak, takie są wymogi, no.
Jego historia. Takie wymogi, no. Ale tu mamy plombę. Mam, zrobiłem zdjęcia, zobaczymy. Jest dużo hałasu, może ta dźwięk dzisiaj nam tutaj, ale jest klimat, jest, no dlatego ja mówię, niesamowita historia, ja panu gratuluję.
No.
Niech ta maszyna jeździ, proszę dbać o ten motocykl.
No, na pewno.
Będzie pan miał na pewno radochy. A to jest piękna maszyna.
No na kapciu stoi, bo już nie miałem czasu założyć, bo tutaj mam.
Na kapciu, <laughs> okej.
<laughs> No.
Także
Ale trzy koła są to.
życzę panu przede wszystkim, żeby ten motocykl się sprawował genialnie, ale to jest piękne.
No. Musi, na razie chodzi dobrze, nie narzekam.
Tak jest.
No.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja też dziękuję.